Jaka jest rola ojca w życiu mężczyzny i jakie konsekwencje niesie jego brak w rodzinie, fizyczny lub psychiczny? Bądźcie pozdrowieni, moi drodzy widzowie. Dzisiaj zajmiemy się bardzo kontrowersyjną tematyką, która staje się coraz to większym problemem w dzisiejszym społeczeństwie. Omówimy sobie właśnie rolę tego ojca, co powinien robić, czego nie powinien robić, jakie są tego konsekwencje lub korzyści dla tego syna, dla tego mężczyzny. Na wstępie chciałbym podziękować Wam za tak ciepłe odebranie mojego pierwszego materiału. Zdobyliśmy tam 2,3 tysiąca wyświetleń. Za każde jedno wyświetlenie jestem Wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Dajecie świadectwo, że są na tej witrynie osoby, które chcą czerpać prawdziwe wartości z YouTube'a. Naprawdę zależy Wam na tym, żeby żyło się nam coraz lepiej. Jeszcze raz serdecznie Wam za to dziękuję. A teraz przejdźmy do naszego tematu. Od najmłodszych lat dziecka ojciec ma bardzo duży wpływ na jego rozwój i na jego postrzeganie świata. I tutaj należy omówić zagadnienie, jakim jest ojcowska miłość. Ojcowska miłość jest kompletnym przeciwieństwem matczynej miłości. Matczyna miłość jest miłością bezwarunkową. Ojcowska miłość natomiast jest miłością warunkową. Ojcowska miłość inspiruje dzieci do pracy nad sobą, do szukania wyzwań, do samodoskonalenia się podczas wykonywania codziennych obowiązków. Ponadto namawia dzieci do tego, aby ciągle podnosiły poprzeczkę coraz to wyżej. A więc jest to taki pociąg, który wręcz zmusza człowieka do rozwijania swoich umiejętności. Tutaj należy zauważyć już pierwszą rzecz, że ojciec jest takim wzorcem męskości dla syna. Jest to pierwszy reprezentant mężczyzn, z którym syn ma tak naprawdę do czynienia, z którym ma styczność. Syn, młody mężczyzna, zadaje sobie pytania, czy jest mężczyzną? Czy jak dorośnie będzie taki twardy, silny jak jego ojciec? Czy będzie taki odważny jak jego ojciec? Czy będzie umiał stawiać czoła wyzwaniom tak jak jego ojciec? I te pytania są stawiane w sumie jego ojcu. I teraz ojciec ma dwa wyjścia. Pierwsze wyjście, niestety dosyć częste, jest to, że pytania spotykają się z żadną odpowiedzią, spotykają się z ciszą. W tym momencie dziecko wnioskuje, że jest po prostu olewane i że właśnie, że nie jest tym mężczyzną, że ojciec nie chce tracić na niego czasu, że ma ważniejsze rzeczy do roboty, praca, obowiązki domowe, jakieś tam jeszcze inne rzeczy, że on jest na końcu tej listy. I sam fakt bycia na końcu tej listy priorytetów ojca jest bardzo krzywdzący dla dziecka. Tak samo krytyka. Jeśli ojciec za bardzo krytykuje, swoje dziecko, podważa poczucie wartości tego dziecka, podważa męskość tego dziecka, poczucie bycia właśnie tym mężczyzną. Więc jest bardzo ważne to, aby ojciec naprawdę uważał na to, co mówi przede wszystkim, żeby nie tyle co używał samych superlatyw, ale jednak skupił się na takim pozytywnym odzewie, ponieważ dziecko jest jak gąbka, ono to wszystko wsiąka. Dziecko też jest dobrym obserwatorem. Pamiętajcie, że wasz syn prawdopodobnie 99% sprawdza i porównuje to, co mówicie, a później to, co robicie. I ze sobą to sobie po prostu zestawia. Jeżeli to, co mówicie, jest spójne z tym, co robicie, to super, bajka. On wtedy uważa, to jest autorytet, to jest bardzo dobry przykład do naśladowania i powinienem tak robić. Powinienem być taki jak on. To jest naprawdę człowiek wzór. Sytuacja komplikuje się wtedy, kiedy nie ma zazębienia w tym, co wy mówicie i w tym, co robicie. Wtedy w mózgu takiego dziecka, takiego syna jest galimatias. Są pewne sprzeczności. Sytuację pogarsza też fakt, że kiedy wasz syn konfrontuje was z tym faktem i wy odbieracie to jako atak, przytyk, odpowiadacie gniewem, odpowiadacie frustracją, to jeszcze bardziej pogłębia jego odrzucenie, jego tak by odejście. Bardzo negatywnie wpływa to na waszą relację. Więc pamiętajcie, i to w sumie nie jest tylko apel do ojców, to jest apel do matek, to jest apel po prostu do ludzi. Przemyślcie 1000 razy, zanim coś powiecie. Nie mówcie wszystkiego, co ślina przyniesie wam na język, a wymówki typu o, byłem wkurzony po pracy, albo byłem rozemocjonowany, albo byłem w jakimś tam czasie, który jest dla mnie trudny, są po prostu słabe. I to są po prostu wymówki. Tak naprawdę, gdyby ludzie myśleli o tym, co mówią, to ten świat wyglądałby kompletnie inaczej. Według mnie o wiele lepiej. Wracając do relacji ojca z synem. Także jak widzicie, jest to bardzo ważne, co mówicie, co robicie z tym synem i jakie sygnały mu dajecie. Bo tak naprawdę on z automatu będzie szukał tego autorytetu w was. I jeśli was nie ma fizycznie, to będzie szukał go gdzieś indziej, poza rodziną, w takich niezbyt fajnych środowiskach, bardzo mrocznych środowiskach. Jeśli będziecie, ale będziecie nieobecni, bo będziecie ciągle w pracy, będziecie ciągle, jak już wcześniej wspomniałem, wykonywać inne, ważniejsze zadania od waszego syna, to też będzie szukał tego gdzie indziej. Więc jak widzicie tutaj, nieobecność ojca nie musi być wcale fizyczna. Ojciec fizycznie może być, ale psychicznie czy duchowo w ogóle go nie ma w rodzinie. Więc jest jakby to samo, jakby go po prostu nie było fizycznie. Więc to też warto zauważyć. Dlatego rolą ojca jest przede wszystkim spędzanie czasu, aktywne spędzanie czasu ze swoim synem.
I to powinien być czas, tak zwany quality time, gdzieś tylko we dwójkę. Możecie iść na kręgle, możecie iść na ryby, możecie iść na polowania. Mój kolega miał ojca myśliwego, który zabierał go na polowania, bardzo dobrze do teraz, pomimo że minęło wiele lat, wspomina te wydarzenia. Bardzo dobrze budowały relacje jego z ojcem, które do teraz są bardzo fajne. Ja również z moim tatą chodziłem dużo razy na siłownię, chodziłem razem z nim na baseny, nadal chodzę. Chodziłem z nim morsować i teraz właśnie niedługo idziemy morsować. Braliśmy udział w takich wydarzeniach jak Runmageddon, Terenowa Masakra i to takie, wiecie, inne takie publiczne tory przeszkód, gdzie razem tam ścieraliśmy się z dystansem i przeszkodami, pomogliśmy sobie nawzajem i ta relacja naprawdę się budowała. To był naprawdę bardzo fajny czas i teraz widzę, że zadziałało to bardzo na plus, jeśli chodzi o mój rozwój i też naszą relację. Więc jeśli zależy Wam na relacjach z Waszymi synami, powinniście naprawdę wydzielić czas w tygodniu, żeby coś z nim porobić. Tak tylko we dwójkę, pójść na strzelnicę, właśnie to, co wcześniej wspomniałem. Jest to bardzo ważne, czyli spędzanie czasu, przede wszystkim spędzanie czasu i aktywne spędzanie czasu, czyli włączamy telefon, włączamy jakieś pagery, nie wiem, komputery i słuchamy swojego syna, co on ma do powiedzenia, prowadzimy z nim dyskusję, odpowiadamy na jego pytania, często też światopoglądowe i to nie będą łatwe pytania. Wszyscy wiemy, jak dzieci potrafią pierdyknąć pytanie, że nie wiemy w ogóle, jak na to odpowiedzieć, ale należy próbować i należy odpowiadać na te pytania i spokojnie, konstruktywnie z nimi rozmawiać. Podchodzić po prostu do nich na poważnie. Więc to jest na pewno rola numer 1. Rola numer 2 to przekazywanie pozytywnych wzorców. Nie tylko mówienie, cytowanie jakichś filozofów, psychologów, pedagogów, tylko swoją własną osobą, swoim własnym stylem bycia, przekazywanie odpowiedzi na pytanie, jak być dobrym mężczyzną, jak być dobrym facetem. Syn szuka autorytetu u ciebie, jako że jesteś jego ojcem. Teraz oczywiście zwracam się do ojców, do mężczyzn, do przyszłych ojców potencjalnych. Więc naturalne jest to, żebyś dawał takie dobre, mocne świadectwo swoją postawą. Postawą na przykład wobec potrzebujących ludzi, na których na przykład napotkacie, będąc gdzieś we dwójkę. Że im pomożesz, że ich wesprzesz. Podajesz wtedy taki przykład szlachetności, takiej cnoty, cnotliwości, że mężczyzna z cnotami to jest właśnie ten dobry autorytet, taki mocny, silny mężczyzna. Kolejna sprawa, rozwiązywanie jakichś konfliktów w małżeństwie, w rodzinie, ale też właśnie na przykład z sąsiadem, gdzie pokazujesz mu właśnie, że taki prawdziwy mężczyzna jest bardzo dobrym dyplomatą, jest bardzo dobrym mediatorem, potrafi opanować swoje emocje i uczucia, potrafi włączyć logiczne myślenie i racjonalność i stara się zawsze znaleźć takie to większe dobro. Stara się dążyć do takiego rozwiązania spraw jak najbardziej racjonalnie. Tych wzorów jest masa, tych wzorów jest pełno. Jeśli chodzi o samokontrolę, samodoskonalenie, jeśli będzie widział, że chodzisz właśnie na siłownię, ćwiczysz, rozwijasz się, To też na pewno będzie na plus, jeśli chodzi o przykład dla niego. Bo dajesz mu przykład swoją osobą. Jaką masz ty relację ze swoimi rodzicami, on też będzie brał z tego przykład. Może sobie pomyśleć, że jeżeli zależy mi na tym, żeby mój syn miał dobrą relację ze mną, to teraz muszę mu pokazać, że ja mam teraz dobrą relację z jego dziadkami. O, właśnie, z jego dziadkami. I się z nimi dogaduję. I to już jest kolejny przykład. Także przykładów jest masa. Pamiętajcie o tym. I to są takie dwie najważniejsze role. Obecność i bardzo fajne, pozytywne wzorce. Trzecią rolą, o której już też troszeczkę wspominałem, to właśnie ta chęć rozmowy. Rozmowa, rozmowa, dyskusja. Ścieranie się jakieś na poziomie filozoficznym, kontemplacyjnym, ale też jakimś światopoglądowym. Różnica pokoleń, wiadomo. My często przez tą różnicę pokoleń unikamy konfliktu, bo jedna, druga strona mówi, o ja jestem mądrzejszy od ciebie, bo jedna mówi, jestem starszy od ciebie, jestem mądrzejszy, druga mówi, jestem młodszy, więc ty, stary dziadu, nie gadaj, jesteś przestarzały. Twoje pomysły wyginęły w drugiej erze przed naszą erą, więc nie powinieneś się w ogóle wypowiadać. Namawiam Was o to, żebyście przełamali właśnie te lody, żebyście przełamali te schematy i tak czy siak rozmawiali ze swoimi synami. Ponieważ rozmowy, szczególnie w takich ciężkich chwilach dla niego, będą bardzo, ale to bardzo pozytywne. Dla niego jako mężczyzny. Będą budowały jego charakter, będą budowały jego temperament. Więc te role, które wspomniałem, naprawdę są bardzo ważne, wykonujcie je sumiennie. Wiem, jak teraz wygląda ten świat. Wiem, że dużo czasu spędzacie w pracy, że w pracy jest coraz gorzej, że szef chce, żebyście zostali na nadgodzinach, że nie macie teraz czasu na dzieci, a co dopiero, żeby jeszcze z żoną spędzać czas. No kurczę, że tam z partnerką. Bo tu trzeba się rozwijać. Ja wiem, jak to wygląda. Świat naprawdę coraz bardziej przyspiesza tempo, ale pomimo tego świata zachęcam Cię, żebyś znalazł tak z 10-15 minut, usiadł gdzieś w samotności i spróbował się przede wszystkim odciąć od tych wszystkich zewnętrznych czynników i pomyśleć, jakie ja mam priorytety w ogóle, tak? Jakby na czym mi zależy, tak naprawdę. Jeśli odpowiedź będzie taka, że na twoim synie, na twojej żonie, na twojej rodzinie po prostu, to zacznij myśleć, czy rzeczywiście nie mogę nic zmienić na przykład w tym swoim zawodzie, czy nie mogę nic zmienić w tej swojej pracy. Czy naprawdę jest aż tak źle, że jestem w takiej sytuacji bez wyjścia, że no nie, no jakbym odszedł z pracy, to zginęlibyśmy pod mostem, na ulicy z głodu. Na pewno są takie osoby, na pewno są takie sytuacje. Tutaj nie mówię, że nie, tego nie neguję. Tutaj na pewno są takie osoby. Są takie osoby i tutaj rzeczywiście to jest taka sytuacja tragiczna, że one nawet chcą spędzać czas ze swoim synem, ze swoją rodziną, ale nie mogą. Nie mogą, bo są w takiej trudnej sytuacji, że zarabiają na chleb, żeby po prostu przetrwać, że każda minuta pracy jest na wagę złota. Ale większość osób raczej będzie mogła, będzie w stanie podejść do tego właśnie racjonalnie, tak żeby określić swoje priorytety i według swoich priorytetów to życie układać. Ojciec dla mężczyzny to przyjaciel. To ktoś, z którym może się ścierać intelektualnie, z kim może rywalizować, z kim powinien się również też kłócić. Ojciec jest właśnie takim powodorem konfliktu, takim popychaczem do działania, takim kimś, kto powinien cię właśnie wyrzucić z domu na kopach, jakbyś powiedział, że ja to w sumie chcę zostać w piwnicy i grać w gry komputerowe cały dzień. Oczywiście są przypadki, że to się rotuje. Jednak w większości wygląda to tak, jak teraz to omawiam. Jeśli jesteś ciekaw, na jakiej podstawie to mówię, to w opisie są linki do źródeł, na które się powołuję. Zapraszam do przeczytania i analizy, a potem konstruktywnej dyskusji w sekcji komentarzy. Spróbujcie zachować złoty środek. Złoty środek w życiu osobistym, w życiu zawodowym, w życiu gdzieś tam rodzinnym. Jest to trudne. Nie mówię, że to jest łatwe. To jest bardzo trudne i tego złotego środka nigdy nie osiągniemy, ale zapewniam Was, że warto meandrować wokół tego złotego środka, a przynajmniej starać się dążyć do niego, ze świadomością, że nigdy go nie osiągniemy. To już naprawdę dużo da. Postać ojca dla młodego mężczyzny porównałbym do postaci mentora, mistrza. Mistrza, który uwrażliwia jego sumienie, uczy uczciwości, prawdomówności, uczy walki, uczy wszystkich umiejętności, które są przydatne i potrzebne, żeby przetrwać w tym świecie. W świecie, który często bywa okrutny. Właśnie tego nauczymy się od swojego ojca. A zdrowy, dobry ojciec powinien starać się nauczyć tego swojego syna. Jak wszyscy wiemy, coraz jest więcej rodzin rozbitych bez tego ojca. Są to rodziny, które prowadzone są przez samotne matki. Coraz więcej dzieci ma tylko jednego rodzica i przeważnie jest to matka. Ten trend jest gdzieś na zachodzie, w Polsce jest go coraz więcej, ponieważ jak zawsze wszystko przyjmujemy od zachodu. Niestety te negatywne rzeczy również. Czym charakteryzuje się taki syn, który nie ma ojca? Taki mężczyzna bez ojca? Przede wszystkim, jeśli jest w szkole, to jest większe prawdopodobieństwo, że będzie prześladował swoich rówieśników, nie będzie panował nad sobą, będzie agresywny, będzie przejawiał cechy wybuchowe i będzie działał na szkodę własną i na szkodę innych. Będzie miał takie, wiecie, zdolności do samozniszczenia się. Będzie również często wagarował i angażował się w różne ugrupowania przestępcze. Będzie szukał tego archetypu męskości, tego autorytetu u lidera gangu, u jakiegoś tam bossa mafii. Ponieważ nie znalazł tego w domu, bo ojca nie było, fizycznie czy psychicznie. Więc ucieka się do takiego gangu i widzi w nim takiego właśnie, o, Takiego mocnego bossa mafii, który wszystkich trzyma za karczycho i to jest taki mocny, silny facet, nie? Ja chcę być taki jak on. I tak to się właśnie zaczyna. Niestety kolejnym faktem jest to, że brak ojca skutkuje większym współczynnikiem osadzania. Czyli bardzo dużo więźniów w więzieniach pochodzi z rozbitych rodzin. Brak ojca może skutkować skończeniem żadnej szkoły, nie posiadanie wyższego wykształcenia. Od razu skutkuje to niższymi zarobkami i życiem w ubóstwie. Mężczyźni bez ojca postrzegają kobiety jako obiekt seksualny. W jego życiu nie było nikogo, kto mógłby mu pokazać, jak wygląda zdrowa relacja z kobietą. Jeśli jego ojciec byłby taki, jak omawiałem wcześniej, to wiedziałby, jak powinna wyglądać relacja damsko-męska, jak powinny wyglądać jakieś dynamiki, które mają miejsce między nimi. Ale nie było go. Nie było go, więc on się pewnie naoglądał pornografii, jakichś dziwnych filmów na YouTubie, jakichś dziwnych artykułów się naczytał, TikToków naoglądał i tak dalej, i tak dalej. Pogadał z chłopakami na przerwie, on nauczył się czegoś w swoich gangach z innymi gangsterami. I tak to wygląda, że <clears throat> kobiet w ogóle nie szanuje, wykorzysta ich tylko do zaspokojenia swoich dzikich popędów. I jest to niestety bardzo, bardzo prawdopodobne, jeśli tego ojca nie ma. Mają też ogólnie kłopoty z życiem społecznym. Często się też wycofują właśnie do tej piwnicy, do tej przysłowiowej piwnicy, o której tak wspominam. Stają się tym hikikomori. Nie chcą wychodzić nigdzie. Ich umiejętności społeczne praktycznie w ogóle nie istnieją. Mają problemy z nawiązywaniem jakichkolwiek kontaktów. Najpierw przede wszystkim kontaktów z płcią przeciwną, ale później również z tą samą płcią. Coraz bardziej, coraz bardziej się wycofują, nie mają przyjaciół, nie mają znajomych, nie mają kolegów. I znajdują się później w bardzo, bardzo strasznym, mrocznym miejscu. Nie można też powiedzieć, że to jest stuprocentowa wina ojca. Na pewno jest większe prawdopodobieństwo, że ci ludzie bez takiego wzorca, bez takiego autorytetu tak po prostu skończą. Ale zastanówmy się nad jednym. Czy jeśli mam te, nie wiem, 30, prawie 40 lat, to czy mogę używać tej karty przez całe swoje życie, że jestem taki jak jestem, bo ojciec mnie opuścił? Ja myślę, że nie. A wy co myślicie? Napiszcie w komentarzu. Jestem bardzo ciekaw waszej odpowiedzi. Bo wiecie, to jest takie trochę... To jest takie zgrywanie troszkę ofiary, to jest takie niebranie odpowiedzialności za swoje życie. Bo ile można tak mówić? Ile można zgrywać takiego właśnie małego dzieciaka i zwalać winę na świat? Że to świat jest zły, że to ludzie są źli, że to społeczeństwo jest złe, że to system mnie skrzywdził. I nie brać jakby odpowiedzialności za to, co ja mogę zrobić. A możemy dużo. Możemy bardzo dużo. Wbrew pozorom. Kolejne konsekwencje braku ojca. Stany lękowe, depresja, problemy psychiczne, samotność.
Bardzo dziwne, mroczne myśli. Lista jest bardzo, ale to bardzo długa. Zwiększone prawdopodobieństwo samobójstw, wpadanie w uzależnienia. Nie tylko w narkotyki i tak, na przykład te klasyczne uzależnienia jak alkohol, papierosy, ale pornografia, gry komputerowe, adrenalina. Wszystkie, jak jeżeli jest coś, od czego można się uzależnić, to takie osoby mają większe prawdopodobieństwo, że się właśnie uzależnią. Mają do tego po prostu skłonność. Bo jak już wcześniej wspomniałem, bardzo dużo dzieje się w mózgu człowieka na etapie jego dzieciństwa, na tym wczesnym etapie. Jeśli ten etap będzie zaniedbany albo jakoś zniszczony przez tego ojca albo jego deficytu, no to będzie bardzo, to bardzo duży problem, który da się gdzieś tam zwalczyć, ale wymaga dużo energii, siły, samozaparcia i silnej woli od właśnie tej osoby skrzywdzonej, od tego mężczyzny, który tego ojca nie miał. Także jeśli jesteś ojcem, to pójdź teraz do swojego syna i powiedz, że go kochasz. Jeśli jesteś synem i masz ojca, to powiedz swojemu ojcu, że go kochasz i chcesz z nim spędzić czas. Uwierzcie mi, naprawdę takie rozmowy bardzo dużo pomagają. Bywajcie się i pamiętajcie, walka trwa.